Cześć, jestem Karol Bocian, jestem pracownikiem umysłowym. Codziennie uczę się i zarządzam wiedzą. Mam na ten temat różne refleksje. Wysłuchaj tej i wykorzystaj w swoim życiu. Na ostatnią chwilę. Do zrobienia na jutro masz tylko chwilę. Zadanie nowe wywraca twój świat. Proces trwa miesiąc, lecz ty masz dobę i walczysz, pracujesz. Kończysz z sukcesem, lecz wiesz już dobrze, że praca w ten sposób to pomysł jest zły. Lekcja na dzisiaj. Pośpiech zwiększa prawdopodobieństwo odczuwania stresu oraz popełniania błędów. Psst! Jeszcze jedna informacja. Poprawisz mi trochę humor, jak skomentujesz ten wpis, albo udostępnisz lub polajkujesz. W opisie są linki. Odwiedź mojego bloga albo kup coś ode mnie. Możesz kupić mi też kawę. Jeszcze raz, w opisie są linki. Odwiedź je. Cześć!